Siemaneczko, z tej strony ja, Adaś Woźny, a dzisiaj, moi drodzy, wam pokażę, jak zainstalować piosenkę, grać piosenkę na waszego iPhone'a. Ten poradnik ogólnie powstał dla takich osób, którzy po prostu chcą sobie zainstalować te piosenki różne, po prostu nie mogą. Jest to fajne, łatwe i naprawdę przydatne. Zapraszam do oglądania. Ok, już wróciłem i teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Musicie zainstalować MyMedia za pomocą App Store'a, czyli wchodzicie teraz sobie w App Store'a. O, tak. Tutaj dajecie App Store i wpisujecie My Media. No to tutaj będziecie mieli tam, gdzie My Media. Zainstaluj. Nie to, nie to. Po prostu to pierwsze lub drugie. No i po prostu to instalujecie. Jak już to macie zainstalowane, idźcie w YouTube'a. Jesteście już w YouTubie. Teraz wpisujecie swoją piosenkę. Na przykład napiszę tik, tak, tak, tik, tak. No źle to pewnie napisałem, ale wyskoczy mi. Tik tak od Fligra.
Hankook Tire.
Reklama mi wyskoczyła. Pomijamy. A i piosenkę. Udostępnij, skopiuj link. Wychodzicie z tego. Teraz jak skopiowaliście link, to wchodzicie w My. O, jakaś reklama jeszcze. Chwilę wyłączę. O. Teraz wchodzicie w przeglądarkę internetową, wpisujecie MP3. Instaluje wam się i macie konwerter YouTube MP3. Pierwsze, drugie, trzecie, nie, pierwsze, drugie, czwarte. Klikacie po prostu najlepiej pierwsze, bo jest po prostu najlepszy ten konwerter. To nie ma różnicy, jaki klikniecie, ale po prostu ten by mi najbardziej przypadł do gustu. Dajecie wklej i dajecie przekonwertuj na. Macie różne jakby wybory, ale dajecie to po prostu na MP3, bo chcecie to zgrać na telefon. Dajecie przekonwertuj na MP3, albo się to będzie konwertować. Za chwilę wam się pojawi dużo takich reklam. To będą jakieś reklamy, właśnie coś takiego. Tylko to sobie robicie tak z tym, tak, możecie wyłączyć. Dajecie pobierz, pobierz plik.
Zachowaj. I już wam się to instaluje. Zainstaluje wam się to raczej szybko. No może wolno, jak macie słaby internet, ale myślę, że to 4 MB to się wam zainstaluje szybko. Wtedy wychodzicie z tego. Robicie takie coś. Czekacie chwilę, wchodzicie znowu w My Media. Dajcie wróć. Jeśli wam się to tak zadziała. No i dajcie w media, wchodzicie. O i tu macie Fligru Tic Tac. Wchodzicie, otwórz dajecie. No i działa.
Tego dnia. Teraz jest koronawirus, a już za niedługo wszędzie będzie
Tego działa. No i po prostu chyba to tyle. Jeśli wam się spodobało, jeśli ten odcinek był dla was pomocny, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale. Ten sposób jest również fajny, ponieważ nie daje wam wirusów. Bo on wam nie daje wirusów. Także myślę, że git. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, subiku na kanale, powtarzam się, wiem. No i w sumie to tyle. Pa!